Że Co?
Tam się widzimy.
Jak się otwiera ten? Jak się otwiera bak? W Tuskonie.
No nie wiem, zapytaj sztuczną inteligencję.
Zdrowie Boże.
Tak. Tak, chciałbyś. Słuchajcie, jak się otwiera w Tuskonie?
Bak.
Bak. Zaraz tu nawigację zrobimy, słuchajcie, no bez pośpiechu. Ktoś wie, czy mam sprawdzić w necie? Jak się otwiera bak w Tuskonie? Wciskać klapkę i oskoczy samo. Dało się?
Nie.
Spróbuj wcisnąć.
Wiem dlaczego.
No.
Trzeba wyłączyć auto. To nie tak wiemy na razie, idę po tą winietę tylko.
No idź.
Mamy na 200 km, to damy radę.
No.
Czekaj, podjadę, albo nie, zostanę już tu. Dobra, biorę pieniądze, bo winieta kosztuje chyba coś.
Ale nie, stream działa, widzowie? Bo patrz, jest zasłonięta.
No to wyłącza?
Jedynki na czacie.
To wyłączę.
Wyłącz. Działacie? Teraz dwójki piszcie, bo teraz wyłączyliśmy.
No to...
Dwójki działacie? Dwójki. A, no i zajebiście. Ty, działają.
Super.
Ty, a tu mają już słowiańskie słodycze?
Możesz iść ze mną.
To widzów trzeba zabrać. Czekajcie, widzowie. Wezmę was na stację. Okej. Musiała mi chyba pomóc. Tego.
Mhm. Ja ci już wszystko podam.
Kamerę musisz zasłonić. Coś widzisz, coś jest tak, coś ciągnie tutaj bardzo na dół.
Czekaj, bo jest podłączone miecha przecież.
No.
O, już, proszę, poszło.
To musisz odłączyć. Szare. Szary. Dwoma rękoma, bo to nie dasz rady jedną. Nie dasz rady jedną.
Dobrze, już.
Nie, źle. Tu musisz...
Ja idę do tyłu.
Tu musisz zawsze patrz, patrz. Kurwa mać!
Czekaj.